No to co teraz robimy? Ja chcę do pana Garonda. Zamknij ryj jebany latynosie, twój pan Garond został wypierdolony w powietrze razem z zamkiem, przynajmniej to dobre. To nieprawda, pan Garond żyje, widziałem jak szybował w stronę Khorinis, na pewno nic mu się nie stało i jest bezpieczny w naszym tajnym obozie. Jak to? Musimy tam ruszać i to jak najszybciej. Nie my, tylko ty, a tak poza tym nie do Garonda, tylko z powrotem do kolonii, miałeś zajebać smoki i co? A chuj mnie smoki obchodzą, muszę znaleźć tego jebaka i mu najebać za to, co mi zrobił. E, jeśli się mogę wtrącić, to smoki już nie stanowią problemu. Znaczy się, że co, już nie ma ich. No jakby to powiedzieć. No kurwa nie mów mi, żeś smoka wyruchał. Ja nie rucham zwierząt, ja się tylko z nimi bawię. Ale jak, i kiedy? A to już dawno, zanim dostałem questa znalezienia keczupu, ale jakie podniecenie wtedy było, to wam mówię, nie ruchaę to znaczy nie bawiłem się już około trzech dni, jak go zobaczyłem to myślałem, że kutas mi spodnie rozerwie. Ta, uważaj, bo uwierzę, jakbyś trafił na smoka to swoim płonącym oddechem zmiótłby cię w sekundę, samo mało nie jebłem w kalendarz. Może i by mnie zmiótł, ale nie zdążył, bo pierwsze co to ładowałem w pysk, później na pieska, a potem... Dobra, nikt nie ma ochoty wysłuchiwać twoich przygód. Ale nie powiedziałem jeszcze najlepszego, jakżem go złapał w dziewiczy uścisk to normalnie nie miał szans, piszczał jak pojebany, a słychać to go pewnie było na drugim końcu Polski. Kurwa podam cię do Animalsu. Nie ty pierwszy na to wpadłeś, ale mam tam wujka, który jest głównym dyrektorem tego przedsięwzięcia, więc możesz mi naskoczyć, ten to ma farta, raz tam byłem to mówię wam takie zwierzęce dupeczki, że ja pierdolę, żyć nie umierać. Dobra, nie było tematu, musimy iść do miasta po ekwipunek i znaleźć tego Garonda, jak go spotkam to normalnie tak mu wora ukręcę, że się posra z bólu. Przykro mi bezi, ale nie mogę iść, postanowiłem, że pójdę na farmę do Garonda i mu zadam boksa, że mu się odechce rozkazywać. Jesteś pewien, że ci się uda? No jasne, jestem najlepszym bokserem na całej farmie, mówię nawet na mnie Najman, no wiesz ten zajebisty bokser. No to nara kurwa zię, my idziemy do miasta, ty jebany latynosie też, bo musisz nas zaprowadzić do waszego tajnego obozu. Skąd wiecie o naszym tajnym obozie? No szlak by to, wygadałem się, pan Garond w takim wypadku dałby mi karę pejczu po dupsku. Och co ja bym dał, żeby w tej chwili pan Garond wykonał egzekucję. A wyobraź sobie jaką by ci dał karę, jakbyś nas zaprowadził do jego obozu, pofatygowałby się pewnie o użycie własnego kutasa, aby ci spejczować tą jebaną latynoską mordę. Tak myślicie? Dobra, przekonaliście mnie, ruszajmy jak najszybciej. To ja już lecę na farmę, żeby przygrzać Onarowi. Zapłaci mi za wszystkie zniewagi, których się dopuścił.
Panie Onarze, przybył gorna być i najebać. Ech, pedałowi to nigdy się nie znudzi, Pudzian wiesz co robić. No pewnie szefie.
Ależ jest e, spokojny, ależ jest zdeterminowany Mariusz Pudzianowski. O, ale mocny low kick w jego wykonaniu.
Cóż, nieprawdopodobnego!
Kłopoty, kłopoty Najmana.
A w tej chwili próbuje chwycić Najmana. Low kicki to wymyślił Mirek Okniński.
Ależ awantura!
Mariusz Pudzianowski na górze.
Pudzianowski!
Mariusz Pudzianowski okłada Najmana. Hammerfisty spadają na głowę Najmana. Koniec walki. Mariusz Pudzianowski!
Dobra, poczekajcie tutaj, a ja pójdę do Lorda Hagena.
To naprawdę nie mój problem.
Muszę na chwilkę iść do mojego pracodawcy, chodź ze mną, żebyś mi przypadkiem nie zbiegł. No dobra. Poczekaj tu, a ja pójdę do Cardriffa, w końcu nadszedł ten czas. Siemano Cardriff. Gdzie byłeś, kiedy cię tu nie było? Bez keczupu sprzedaż spadła niemal do zera, co prawda skończyły się skargi na niedyspozycje żołądkowe klientów, ale hot dog bezowego sosu pomidorowego to już nie to, dawaj towar i zapierdalaj rozdawać ulotki, bo nasz bar stał się niesławny. Najpierw moja niespodzianka. A niespodzianką będzie to, że cię nie zajebę w ryja za to, co żeś zrobił. To nie fair, jesteś oszustem, liczyłem co najmniej na jakieś zwierzątko, ale ty mnie zawiodłeś. Dobra, niech ci będzie, możesz iść na farmę i pobawić się z owcami naszego przydziału, tylko ich za bardzo nie zmasakruj. Jupi, oto ketchup. To jest majonez, ty, ty, ty kurwa zajebę cię.
Mówią to i owo.
A ten znowu gdzie spierdala? A zwiedzę sobie okolice. Mają tu nawet burdel, ech poruchałbym sobie. O, o, o. Zaczekaj kurwa. Tam nie wolno wchodzić. O tak, trzymaj maleńka. Ej, pozwólcie się przyłączyć. Co kurwa?
Czemu dowiaduję się o tym?
Wypierdalaj stąd pedale.
Czemu dowiaduję?
Ech, nic nie ma sensu, jestem skończony.
Coś się koleś stało? Wyżal mi się śmiało. Wszystko jest do dupy. Nie załamuj się milutki, mam lekarstwo na twe smutki, zapalę zioło, skosztuj se, a zrozumiesz, co ma sens. Ale to podobno uzależnia. Gówno prawda, nic nie wiesz, a przestajesz kiedy chcesz. H M M, no dobra, dawaj bucha. Szybko się uczysz, tak trzymać, złe wspomnienia będą się wymazywać. Ło kurwa, co się ze mną dzieje? Doświadczasz czegoś niezwykłego, pamiętaj, że ze źródła mojego. Dobra, spierdalam, bo bezi pewnie czeka. Siemano ziom. Witaj w Żodysławie, co cię do mnie sprowadza? Kurwa, jaki jestem zajebisty, sam zobacz. Oj, błądzisz synu, musisz sprowadzić się na drogę porządku. A to czemu?
Bo rzucenie nagłe fajek to nie żaden błahy bzdet. Człowiek chciałby puścić dymka i to będzie nawet zwykły skręt lub pet, lub pet. Jak rzucę dymem pet, pet, ten pet, poczciwy stary pet, pet, ten pet, nieziemsko pyszny pet. Gdybym wiedział, że mnie będzie tak stać, bym nie rzucał jego mać.
Wrzodysławie, słyszysz, co do ciebie mówię? Nie no, zajebiste rymy ziom, lecę na razie.
Na to.
A tam, to tylko gadanie.
A gdzie się ty podziewałeś? A nie pamiętam, strasznie mnie bańka napierdala. Byłem w miejscowym burdelu, strasznie tam drogo, a już myślałem, że się zaspokoję. Właśnie nasunąłeś mi całkiem niezły pomysł, chodź za mną. Ale o co chodzi? Zaraz się przekonasz, chodź, a nie pożałujesz. Jak śmiesz mi odmawiać? Jeden z waszych was zdradził, a nawet nie pomożecie mi go znaleźć. No kurwa, żądasz za dużo, musimy wysłać kolejną ekipę do kolonii, nie mamy środków ani na ludzi, ani na nową zbroję dla ciebie, którą zgubiłeś pojebie, zgubiłeś swój służbowy mundur pedale. Nie zgubiłem, tylko ukradli mi go twoi ludzie. Widzę, że niezły z ciebie oficer, skoro takich zjebów do armii wdzielasz. Kurwa, bierz ten strój obywatela i spierdalaj, będziesz tajnakiem w cywilu, będzie ci łatwiej. No a może jakiś oręż albo co? A skąd ja ci kurwa arsenał wezmę, jak my nic praktycznie już nie mamy. Ale zanim się zgodziłem na tę jebaną misję, to byliście innego zdania. Wszystko jest pod kontrolą, mamy środki, mamy ludzi, mamy plan, mamy wszystko. O mało żem ze śmiechu się nie wyjebał, jak w to uwierzyłeś. A wal się pedale, idę stąd.
Ej koleś, szukam takich dwóch kolesi, co tu stali, widziałeś może gdzie poszli? No nie wiem, ostatnio pełno ludzi tędy przechodzi, mógłbyś ich dokładnie opisać. Dwa pedały, jeden popierdolony, drugi pojebany. Aha, chyba wiem, o kogo ci chodzi, wyszli poza miasto tą bramą.
W zupełności się z tobą zgadzam.
No nie mówcie mi, że spierdolili.
No popatrz.
A są tam, co oni w ogóle tam robią? W porządku, to teraz ja rucham wilka, a ty bierz się za dzika, dobra. Ja pierdolę, ale mi niedobrze. Muszę ci powiedzieć wrzód, że ruchanko było przednie. No ba, jak mieszkałem w kolonii, to robiłem sobie takie wypady dwa trzy razy dziennie. Bezi, była taka jazda, że hej. Zamknij się, bierz te wdzianko, bo nie mogę już dłużej patrzeć na ciebie bez ubrania, ty jebany latynosie, prowadź nas do tego obozu, wyruszamy teraz.